No i mamy trzeci poziom. The Toxin Refinery. Kolejna klasyczna muzyka, bardzo znana na tym poziomie. Mm. Ta, tu będą skurczysyny w tych, w tym korytarzu. O, już leci na mnie skurwysyn. To już za mną lecą. Już lecą. No koko, ci, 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 cicia. <laughs> Skurwysyny. Pum, pum. Także muzykę świetnie to zrobili na tym, na tym modzie. Naprawdę. Odwzorowanie jest stuprocentowe. Level design też jest świetny. A to wszystko pod koniec powiem. Jak już będzie ostatni etap skończony. Tu kolejnych dwóch sukinsynów będzie za drzwiami. Podobne drzwi są po drugiej stronie, ale wymagana jest niebieska karta, więc musimy ją znaleźć. No, nie zdążył strzelić, a już zginął. Ten drugi tak samo. Nie wiem, nie mogę w ogóle ściszyć muzyki. Nie wiem, jakim cudem mi się to udało w pierwszym poziomie. Gorzej słyszę przeciwników. Tu nie podchodzimy do tej y, H L dwa, bo się otworzy secret i tam będą skurczysyny i będą mnie widzieć. I się wybiją nawzajem. I ja nie będę miał satysfakcji z zabijania. Więc nie będę tam podchodził do tego. Tu idziemy teraz. Imp. Zginął od beczki.
Haha, z shotgunem był. Skurwysyn. Dobrze, że go w porę zauważyłem. Okyle. <laughs> Był okyla i nie ma okyla. <laughs> Dobra, to se pozbieramy, bo to... Szkoda, że jak robiłem Doom dwa na Doom trzy, to nie było właśnie Mega Armor tej niebieskiej, a powinna była być. Dobra, tu już mamy tą część z głowy. Tu jeszcze nie idziemy, to zaraz pójdziemy. Albo nie idziemy, bo tam jest karta właśnie. To lepiej trzeba tam iść teraz. Kolejne skurwysyny będą. Uuu. <laughs> Oho, coś mi zlagowało. Ha. Kurwa, odkryłem tą tą. Skrytkę. To jeszcze muszę quick load zrobić w takim razie. No to jeszcze raz. Za bardzo się cofnąłem i skrytka się otworzyła, to okienko. To jeszcze raz musimy quick loadować. Ale tu mnie też za bardzo zranił, to to tym bardziej. O, ale lagi. O kle. <laughs> Ten z pistoletem na mnie wszedł, prawie mnie dotknął. Nie prawie, tylko w ogóle mnie dotknął. O, o, o. Jakie lagi. Nie wiem, co się dzieje. Dobra, to już jest... Sprawdzę, czy tu jakaś broń nie leży. Dobra, idziemy.
Tam się ładują nawzajem. Impy z Z S E C. Pokonali ich. Impy z T, Z S E C zginęli. Jeden tylko przetrwał. Z pistoletem. Zginął już. Kurde, jakie lagi. O, znowu lag. Tu sobie tą platformę podniosę, żeby później w nią nie wpaść. Kurde, co się dzieje? Jakieś lagi mi tutaj wskakują. Czyk ciokoku. O! Nie chcą tu we-, w ogóle wejść. O! No. No bo tu gu, gu. <laughs> Nie no, tu się nie idzie grać w ogóle. No kyle. <laughs> O ludzie. Tu w klasycznym Doomie jak się wzięło tą kartę, to impy ze skrytki wychodzą. I tutaj też tak samo wyjdą. Światło gaśnie i wychodzą impy. Ciemno, nic nie widać.
Ale mamy kartę. W tym etapie, w tym poziomie jest wyjście sekretne do sekretnego etapu. Sekretnego poziomu. Także to też odkryjemy, też tam pójdziemy. Dobra, to możemy iść teraz tutaj. Idą. Pinky Demon będzie, o Putuiga. O kile. <laughs> Tak, tak, Pinky Demon. Będzie kupa amunicji tutaj jest. Tu jest secret. Dwa nawet sekrety. I tu jest karta przy okazji, już druga. Jakoś muszę przetrwać te lagi. Dobra, to teraz musimy stąd wyjść i wejść z powrotem, bo inaczej się secret nie otworzy. Tam będzie właśnie Mega Health, czyli Supercharge w oryginalnym Doomie jeden. To się tak właśnie nazywa. A tutaj się nazywa Mega Health. Czyli dodatkowe sto punktów życia, taka niebieska kula. Fajnie to wszystko jest odwzorowane, te miejsce. Ładnie zrobione jest. Pozbieramy sobie te Health Vial. Także tu upadek z wysokości nie robi nam krzywdy.
O, i teraz tu jest drugi secret. O, i tu też wchodzimy. Bo ten most do sekretnego e, poziomu się otworzy w ten czas. Podniesie się. Idą skurwysyny. O, bo tu Iga. Ale się już rozleciałeś. Tylko gdzie jest ten twój shotgun tutaj? Nie wiem, nie wiem gdzie on poleciał. Dobra, tu jest rakietnica. Rocket launcher. No, od, odkryta nowa broń. I tu będzie zaraz kolejna nowa broń. Chain gun. A tu powinien być item, który chroni nas przed kwasem, a nie, a nie ma tego. Nie dodali skurczysyny. Sporo życia straciłem. Co z tego, że plecak mam, jaki dwadzieścia pięć życia straciłem. Nie wiem, czy tyle fiolek będę mógł zdobyć do końca tego etapu. No, także odkryty jest secret. Dobra, to możemy iść do tych niebieskich drzwi. No, to na razie jeszcze tam nie idziemy. Idziemy najpierw tutaj. O! A bo tu Iga. Jeszcze raz. Nie możemy stracić ani jednego zdrowia. O! Walczą tam. Z S E C walczy z impami. Pomogę im.
Skurwysyn, ale mnie schaltowali, no. Jeszcze raz. Patrz, skurwysyn, no. Jeszcze raz. O. Na szczęście te impy nie potrafią skakać tutaj. To nie jest Doom trzy. Dwóch skurczysynów tu było. Ciochwejcio. Chodźcie to skurwysyny. Tylko kakacicicia. Starczą. Albo tu iga. Schaltowali mnie. Tylko kakacicicia. Uff. No kokowa. <laughs> Dobra, na szczęście ich pokonałem bez żadnych strat. Tu jest secret, to musimy i tak wejść, bo tam jest kolejna karta do zebrania. No chodź, to cię wysadzę beczką. Trzeba będzie chyba zdefragmentować partycję znowu. A przecież niedawno to robiłem. Albo znowu Six Engine coś pierdoli się. Aha, to będzie kolejna Soul Sphere, tak zwana. Mega Health. Mega zbroja będzie jeszcze jedna. Znaczy będzie tutaj jedna i karta do zebrania i potwory się pojawią.
Nie tak chciałem to zrobić. A jeszcze tu muszę z tymi jeszcze. Abutuiga. O! Kurde mać. Okla. Abutuiga. Dobra, idziemy. Nie bawmy się. Tu tylko ta apteczka leży i nic, nic więcej tu szczególnego nie ma. Tym razem nie wysadzę cię beczką. To jeszcze nawet nie zdążę tej karty podnieść, a już się potwory pojawią. Ale lagi. O, o, o. Strasznie to wygląda. Ależ muszę wytrwać do końca. Dobra, podniesiemy to. To muszę niestety tą zbroję zostawić. Tu muszę się pilnować, żeby mnie nie schaltowali. Bo tu pełno będzie skurczysynów. Albo tu iga. Albo tu iga.
Dobra. Dobra, poużywamy se chain guna teraz. Mamy okazję. No, chodź tu, impie. O, muzyka coś przestała grać. No, nie słychać jej w ogóle. No w sumie bardzo dobrze, bo mogła od początku etapu już nie grać. Hmm. Dobra, to jest normalne wyjście, to idziemy teraz do sekretnego. Tak jak w Doomie dwa nie miałem muzyki. <laughs> Bo tam były tylko szkielety map, nam nie było, to jest tylko jeden był, jeden mały plik był. Mapy tylko były zakodowane w tym pliku. Tu będzie pełno skurczysynów. Pinky Demon tu będzie. O kyle.
O kle. Ale mnie skaltowali. Ho, ho. O, muzyka z powrotem jest. Coś się zle... spierdzieliła muzyka po prostu. Czyli ten mod y, nie działa tak, jak powinien działać. Przynajmniej u mnie. Tak, okyla, okyla. Abutuiga. Pełno skurwieli tam jest. Rozlecieli się wszyscy. Hmm. Wszyscy leżą martwi. Tu będą chyba kolejne potwory. Ach! W ostatniej chwili minąłem tą kulę. O, pełno skurczysynów tu jest. Wszyscy zginęli. Jedna gdzieś fiolka mi brakuje, żeby mieć dwieście życia.
To znajdę tą fiolkę i wrócę do was z nagrywaniem. I znajdę się w tym miejscu. Dobra, jestem z wami z powrotem. Znalazłem fiolkę i możemy kończyć ten etap. Tu się kończy trzeci poziom. The Toxin Refinery. Zabiłem wszystkich, ale nie skończyłem wszystkich sekretów. Ach, chuj z nim.